Z życia vape shopu, czyli story time o tym, że vape shop to nie jest miejsce dla... Siedziałem sobie w pracy za ladą, coś sobie robiłem, wiecie, pewnie obrabiałem TikToki dla was. No i wiecie, siedzę tak sobie, a tutaj otwierają się drzwi i wchodzi sobie para. Mniej więcej 20-30 latków. Dokładnie nie widziałem, bo akurat zmieniałem jedne okulary na drugie. No, bo obrabiałem dla was TikToki. I tak dzień dobry, wstaję i pani wchodzi, ładnie elegancko ubrana. Pan wchodzi, ubrany też elegancko, krawat, koszula. Uuu, myślę. Jakąś torbę mają. Aha. I pani zaczęła spotkanie. <clears throat> Tak od wejścia. Czekaj, jak to szło? O, a pana to się nie spodziewałam tutaj zobaczyć, bo najczęściej w takich vape shopach to pracują młodzi ludzie. Młodzi ludzie. Młodzi ludzie. Dobra, będę kończył, bo...